Cześć, zapraszam Cię na czytanie dla zodiakalnego Skorpiona na pierwszą połowę stycznia. Zobaczmy, jakie energie Tobie chcą tutaj towarzyszyć. Yy, więc tak, yy, pierwsze co wypadło to szóstka denarów i koło fortuny. Yy, więc ja myślę, że Ty yy, zmieniasz trochę taką swoją perspektywę co do yy, otrzymywania darów od wszechświata, jeśli wiesz, o, tym, o czym mówię. <laughs> To dużo, taki mocny przekaz tu jest, takie, takie otwarcie się na, na otrzymywanie. Być może tego nie robiłeś wcześniej i jakby stąd to koło fortuny, że tutaj przyjdzie coś do ciebie, mm, otworzysz się po prostu na coś, odblokuje ci się jakaś taka klapka w głowie i no, te takie manifestacje, jeśli coś takiego robisz, to, to jakby zobaczysz, e, zobaczysz w końcu e, jakiś taki efekt tego. Jeśli może to, to nie działało, to teraz widzę coś takiego, że ty, mm, że ty to jakby tak pojmiesz, o co tu chodzi i, i to się jakby zamanifestuje w końcu. Mm, więc tak, masz tutaj właśnie jakieś takie pomysły na życie jeszcze. Mm, tak dużo, dużo tego wyszło. Myślę, że ty jesteś już nastawiony na to otrzymywanie i, i zobaczysz tego po prostu efekt. No i to przyjdzie w taki niespodziewany sposób. E, właśnie no, taka, taka duża zmiana tu przyjdzie. E, bo jeszcze co tam wyszło? No ja, ja to widzę jako coś takiego, mm, jeszcze, że, że ty jeszcze coś, e, oprócz tego, co tu jakby zrozumiesz na początku, to jeszcze jest coś do zrozumienia. To są jakby takie dwie rzeczy. Jedna jest taka bardziej, bardziej taka świadoma, bardziej taka przyswajalna, taka łatwa do zaakceptowania, ale druga już jest trochę trudniejsza po prostu. Ja zobaczę, z czym się to może wiązać. Ta druga rzecz. Jakaś taka druga kwestia tutaj wychodzi na... E, okej. Okay. Więc tak, no jest tutaj właśnie ten, ten świat, który, w którym my żyjemy, jakby to trzy D, które, o którym teraz, jak to się tak nazywa, o którym dużo osób mówi, to jest właśnie ta karta i jest też grzechotka, czyli takie wysyłanie intencji do, do wszechświata, taka, taki kontakt z Bogiem, z takim źródłem, więc tutaj te rzeczy, o których mówiłam, to jest właśnie istotne.
E, więc tu jest jeszcze coś do, do zaakceptowania, do, mm, do przerobienia, tylko tak próbuję jeszcze to zrozumieć, co tu jakby chce być powiedziane. Czuję, że to nie jest całość. Ty jeszcze po prostu musisz zrozumieć coś tutaj. E, jakiś taki aspekt, aspekt tego przyjmowania. Być może jeszcze, jeszcze przyjdzie do ciebie po prostu taka, jakby taki brakujący element. E, ja myślę, że te karty chcą powiedzieć, żebyś przede wszystkim skupił się na tym, co masz teraz, a reszta to się samo jakby mm, załatwi, że ty za bardzo się skupiasz na tym, co ty chcesz. Ta dwójka buław i dziesiątka to jakby mm, to mi mówi tyle, że ty jeszcze masz do przerobienia taką lekcję, mm, żebyś nie wykraczał jakby za bardzo w przyszłość, żebyś się skupiał właśnie na tym, co tu i teraz. I zajął się jakby swoim takim otoczeniem i takim właśnie przebywaniem w teraźniejszości, w, no, tu i teraz. To też jest jakby taka mądrość w tym, że, że ty manifestujesz cały czas tak naprawdę. Mm, więc żebyś nie wpadł w taką pułapkę, że manifestujesz, manifestujesz, a tak naprawdę to ci się nie sprawdza, bo, bo to robisz może w jakiś taki no nie za, nie za dobry sposób, nie? Jeszcze tutaj twoje wewnętrzne dziecko chce coś powiedzieć, <laughs> bo wyszło, wyszła karta dziecka. Zobaczmy, co tu jeszcze chce być powiedziane. Mm. Ja to widzę jako taką może trochę blokadę z dzieciństwa, że ty może czujesz, że ty nie zasługujesz na, na te wszystkie rzeczy, które chcesz, żeby e, jakby które, które sobie manifestujesz, że coś cię tu trzyma w przyszłości, może jakieś takie przeświadczenie właśnie, że, że to nie jest dla ciebie, że ty tego nie dostaniesz. No dzisiaj jest <laughs> właśnie to, to, żeby żyć w teraźniejszości. Dzisiaj jest ten dzień, żeby zacząć. I właśnie pozwól, pozwól miłości, żeby cię prowadziła, czyli takie, taka akceptacja siebie, takie kochanie siebie i to jakby cię zaprowadzi do, do jeszcze większej takiej obfitości, do, do jeszcze większej, mm, większego takiego pojmowania, o co w tym chodzi. Że to wszystko się zaczyna w tobie, więc ty jakby zaopiekuj się tym swoim otoczeniem, miejscem, w którym teraz jesteś, tak to jakby potraktuj jako no takie Takie miejsce, że ty wzrastasz i bierzesz jakby wszystko, co najlepsze z twojego otoczenia, żeby właśnie <laughs> ty wiesz, co masz zrobić i po prostu wczuj się w swoje, w swoje ciało, swoje emocje, tak żebyś z tego otoczenia wziął jakby najlepsze rzeczy dla siebie, żeby wzrastać. Poczuj, że, że świat ciebie chce, że, że ludzie chcą cię poznać, że, że ty jesteś właśnie kimś, kto, kto nie bez powodu się pojawi w ich życiu, kto ma jeszcze dużo rzeczy do zrobienia na świecie i, i ty robisz to po to, żeby właśnie stać się tą najlepszą wersją siebie. E, więc jakby no bardzo, bardzo te karty dużo mówią o takim wzrastaniu, o takiej zmianie mm, swoich przekonań. Ja myślę, że tutaj no dużo, dużo jest o tym, żeby tak e, zmienić w tobie taki obraz, e, jaki ty masz o sobie, tak? Czego może się nauczyłeś w dzieciństwie, e, co tak przyswoiłeś e, na przestrzeni lat, w momencie, kiedy stawałeś się dorosły, kiedy stawałeś się taki samodzielny, to może byłeś w takim właśnie trybie przetrwania, trybie walki i teraz już, już jest moment, żeby się tego pozbyć. Teraz twoje serce woła do ciebie, że ja już tak nie chcę, ja chcę, <laughs> ja chcę inaczej, ja chcę troszkę się zaopiekować sobą. Ja nie muszę tak gonić. Tak, tak twoje serce do ciebie mówi, bo jakby twój umysł się przyzwyczaił do tego, do tego trybu przetrwania, być może w którym jesteś, ale to nie jest wyjście. To jest, <laughs> to było ci potrzebne na jakiś czas. Teraz już możesz opuścić ten tryb, możesz już, możesz już go zmienić i wybierz przede wszystkim właśnie takie dogadzanie sobie, takie po prostu opiekowanie się sobą, tak jak ta królowa denarów, ona, ona przede wszystkim dba o siebie, o, sw- o swoją przestrzeń, bo ona tam ma taki jakby swój ogród i ona się nim opiekuje i, i ty też jakby powinieneś się tym zająć. No i miej przede wszystkim taką wyrozumiałość do siebie w tym wszystkim. I tą miłość, o której mówiłam wcześniej, taką do siebie. To jest, to jest bardzo ważne, żeby przede wszystkim, przede wszystkim myśleć jakby o sobie, tak kochać siebie, to wtedy będzie to tak jakby rezonowało na, odbijało się na, na twoją rzeczywistość, na, na inne osoby, które spotykasz.
Yy, tak, tutaj jest właśnie jeszcze do, yy, dużo do takiego, do takiej kontemplacji, do posiedzenia z tymi swoimi emocjami. Yy, więc ten czas teraz yy, po świętach to sobie trochę jeszcze, yy, trochę jeszcze musisz tutaj posiedzieć ze swoimi emocjami i tak yy, dojść do ładu z nimi. Yy, to tak zobaczysz, że, że to przyniesie takie uleczenie. No, tutaj dużo, dużo tych kart wypadło, takich, o których w sumie trochę już mówiłam. Właśnie to, ta zmiana tych przekonań, ona nastąpi po tym, jak ty tak do końca zrozumiesz, co to znaczy kochać siebie i opiekować się swoim, swoją przestrzenią, swoim takim światem, który cię otacza, takim najbliższym, w którym, w którym mieszkasz, w którym egzystujesz. To jest klucz do manifestacji. Ta zmiana, y, zmiana tego, jakby tej gleby, tak, twojej. Być może będziesz musiał tak, tak zupełnie jakby przesadzić, <laughs> przesadzić się w inne miejsce, bo, bo wieża to mówi o takiej zmianie właśnie tej, tej struktury, tych fundamentów. No ale to wyjdzie, jak ty, jak ty sobie czas taki przeznaczysz na to, na to zdrowienie, na to, na tą kontemplację. To, to wyjdzie wtedy. I, i wtedy też jakby na koniec wyszedł ten mag, więc taka, taka właśnie manifestacja i, i to jakby tworzenie swojego świata to jakby dopiero na koniec. To jakby dużo rzeczy tutaj musisz jeszcze przed tym zrobić. Bo tak zaczęliśmy od tej manifestacji, ale ja myślę, że ty, no właśnie jest tu coś, co jeszcze musisz pojąć i to, to pojmiesz dopiero jak wprowadzisz tą taką miłość do siebie, do swojego życia. Więc dzięki Ci za to czytanie i mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj i widzimy się na następnym czytaniu. Cześć!